Na czym oszczędzać się da?
No, a na niczym się nie da, bo le, le, leki muszę wykupić, bo ja...
Na ubraniach, nie wiem, jedzeniu, na... czy na, nie wiem, rachunkach. A, a służba zdrowia?
Ja.
Ile się czeka? Do...
Co, służba zdrowia to raz w roku się mogę do specjalisty dostać.
Ile lat pan pracował?
Ja trzydzieści osiem.
No i pan, ile pan składek przyszło oddał i teraz musi pan tyle czekać?
A no to co, to jakby to mówią, to prywatnie.
Tak pan to... Mogę pytanie? Jak się żyje na emeryturze, pytam. Czy wystarczy na wszystko i tak dalej, do internetu? Jak się żyje na emeryturze? Czy...
Jak?
Jak się żyje na emeryturze Polakom? Czy wystarczy na wszystko i tak dalej?
A, a komu wystarcza?
Jak to u pana to wygląda?
No, dwoje, dwoje nas je, to ledwie wycią- tak się, że się tego dwie, bo ja z jednej to by nie przeżył.
Poniżej dwóch, powyżej tej emeryturki ile? Dwoje. Czyli dwie emerytury. Czy jakby pan był sam, nie ma szans, żeby przeżyć?
Ja bym przeżył, ale żona nie, bo ja mam większą.
Rozumiem. Ile tak? Trzy, cztery pan ma około, ile ma pan tej emerytury?
Trzy tysiące.
Czy tak przeciętnie?
Tak.
Ale pan miał tysiąc pięćset, bo takich tu nagrywam. Jak mają sobie radzić? Są sami na przykład.
No, no to powiedziałem, że żona by...
Nie ma szans.
Sa- <laughs>
Na czym oszczędzać się da?
No, a na niczym się nie da, bo le, le, leki muszę wykupić, bo ja wykupił, to bym nie żył.
Na ubraniach, nie wiem, jedzeniu, na... czy na, nie wiem, rachunkach. No darmowe są przecież, rząd obiecywał.
A co tam darmowe są te, co, te tanie takie, a te drogie to się płaci sto procent to jest...
Nie ma. Tylko te tanie, a droższe. Czyli pis na wodę. A, a służba zdrowia?
Tak.
Ile się czeka? Do...
Co, służba zdrowia to raz w roku się mogę do specjalisty dostać. Raz w roku.
A tak na... ile panu tak najdłużej kazali czekać?
No to mówię panu, rok, więcej jak rok, no zależy do jakiego specjalisty.
Ponad rok, tak? Zależy. A płaci pan przy składki tyle lat?
No to co z tego, że płacę?
Ile pan pracował w ogóle?
To mi...
trzydzieści, czterdzieści pewnie?
Czego?
Ile lat pan pracował?
Ja trzydzieści osiem.
No i pan, ile pan składek przyszło oddał i teraz musi pan tyle czekać?
A no to co? Jakby to mówią, to prywatnie.
Tak pan to... A prywatnie skąd na to? Jak wizyta ile?
Ja, ja jakbym y, tego i miał, był przy władzy, to bym lekarzy tak, albo nie, że on pięć osób przyjmuje, a prywatnie dwadzieścia. No jak tak?
A to, a to chyba nie na lekarzy, tylko tych, co nimi, nad nimi są chyba.
A co izba lekarska tam y, dostaje pieniądze od lekarzy i już. No bo taka prawda.
A prywatnie da się dostać? Ta, tam się da? Dlaczego tam się da od razu?
Prywatnie się to od ręki jak się tego, a tak to trzeba czekać miesiącami.
Jak pan ocenia te sto dni pierwsze Tuska, tego rządu? Co obietnic miało być?
A co?
Zadowolony pan czy nie bardzo?
Ja,
Co można dać emerytom jeszcze?
Proszę pana, po prostu większe emerytury, bo to są głodowe emerytury.
Znaczy emerytury, tak? Czy w Polsce są teraz głodowe emerytury według pani?
No ja, no ja, no jak, proszę pana.
A ile pani opłaciła składki? Ile lat pani pracowała?
Proszę pana, po trzydzieści dwa lata pracowałam.
I dwa tysiące tylko?
Tak.
Po tylu lata, no to mało, to powinno być trzy cztery co najmniej chyba.
No nie.
Ciężko jest emerytom?
A, a jak?
Ile te emeryturki u pani? Poniżej dwóch.
Ach, proszę pana, sama jestem.
A z dwa chociaż jest tysiące czy mniej jeszcze?
Tak, mam dwa, ale proszę.